Piąteczka, kochani, witam Was serdecznie. Tak jest, dzisiaj zrobimy sobie mega makaron tagliatelle z fetą. Jedziemy! Do przygotowania naszego makaronu tagliatelle potrzebujemy następujące składniki. Sam makaron, ja mam tutaj dwie porcje, szpinak, jedna paczka, boczek wędzony taki w plastrach 100 gram, ser feta, ja mam tutaj 270 gram, ale po prostu kostka, 50 gram oliwek, kawałek sera parmezanu do posypania, tutaj mamy ser cheddar 50 gram, suszone pomidory 50 gram, dwie łyżki oliwy z oliwek, około 4 do 5 ząbków czosnku. Tutaj mamy pomidorki koktajlowe 600 gram, no i sól, pieprz do smaku, ja mam po pół łyżeczki. Ok, zaczynamy od pokrojenia pomidorków na pół. Ok, następne są suszone pomidory, kroimy je na 4 części. Następnie czosnek, kroimy go na kilka części, mniej więcej takie, hop. I ścieramy ser cheddar na tarce. Dobra, weź sobie takie naczynie żaroodporne, wsyp pomidorki, cały szpinak. Teraz weź sobie oliwę z oliwek, polej po całości. W ten sposób, całkiem dokładnie. Teraz sobie weź sól i pieprz, ładnie posyp, hop. Teraz weź sobie jakąś łyżkę i to wszystko wymieszaj, tak żeby trochę ten szpinak skruszał. Ok, teraz zrób sobie taką dziurę tutaj na środku, w ten sposób i włóż cały ser feta tutaj do środka, w ten sposób. Następnie suszone pomidory, hop, oliwki i czosnek i ser cheddar po całości. W ten sposób, hop. Teraz wstawiamy sobie do piekarnika w temperaturze 180 stopni, obieg góra-dół na 30 minut. Kiedy reszta jest w piekarniku, wstaw sobie osoloną wodę na makaron. Kiedy w piekarniku się piecze, a makaron się gotuje, smażymy boczek w ten sposób.
Ok, po 30 minutach mamy taki efekt i teraz należałoby to wszystko ładnie ze sobą wymieszać w ten sposób. Razem z tym serem. Mieszamy. Teraz wrzucamy sobie boczuś, hop. Ponownie mieszamy. Zobaczcie w ogóle, jaki to jest zapach, kochani. To jest po prostu petarda. Zobaczcie, jak to wygląda. I na koniec wrzucamy makaron, hop. I mieszamy. No i kochani, teraz nakładamy porcyjkę na talerz, hop, bo przecież chcemy to zjeść. Jeszcze troszeczkę, a co tam? Ciach. I na sam koniec trochę parmezanu, hop. Tak jest, zobaczcie to. I gotowe, kochani, zobaczcie, jak to pięknie wygląda, a smakuje jeszcze lepiej, więc każdemu, jak zwykle, tak jest, polecam zrobić sobie coś takiego w domu. Zobaczcie to.